Bo wszyscy księża to złodzieje. Wiecie, że Jezus przewidział komentarze tego typu? Jak się zachowywać w takich momentach, kiedy doświadczamy hejtu? To jest przerażające. Tydzień temu czytałem wyniki najnowszych badań, analizy tego, co się dzieje w sieci i aż 70% nastolatków doświadczyło słownej przemocy w sieci. Takiej personalnej, skierowanej w ich kierunku. Dlaczego Bóg nie położy temu granic? Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowywali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Wszystko zależy od tego, kto cię kształtuje. Wszystko zależy od tego, na ile pozwalasz, żeby kształtowała cię miłość, a na ile kształtuje nas logika tego świata rozumianego jako tą przestrzeń, która jest zraniona grzechem i żyje w mentalności grzechu. Bo jeżeli kształtuje nas świat w ten sposób rozumiany, to kształtuje nas przemoc, niesprawiedliwość, ciągła walka o siebie, czyli taki sposób myślenia, że muszę być samowystarczalny, bo inaczej mnie inni pożrą. I to jest życie w ciągłym doświadczeniu walki, obrony, udowadniania, że mam wartość. To wykańcza. No i wtedy stajemy się agresywni wobec tych, którzy widzimy, że żyją w pokoju. Cieszą się swoim życiem, cieszą się tym, kim są, nawet jeśli mają mało. I to, wiecie, przypomina pewną rywalizację dzieci o miłość rodziców. Ten mały obrywa od starszego, nie dlatego, że jest mały, tylko że starszy widzi, że rodzice poświęcają mu więcej uwagi. I dlatego, jeżeli my pozwalamy, żeby kształtowała nas miłość Boga, bo nią żyjemy, bo pozwalamy się Bogu kochać, to ci, którzy kształtowani są przez świat, zaczynają nas nienawidzić. Stąd pojawia się nienawiść. Dlatego lekarstwem na hejt, który pojawia się w naszej rzeczywistości, jest przekazywanie tego doświadczenia miłości. Prowadzenie innych do doświadczenia miłości Ojca, pokazywania, Bóg ciebie też w ten sam sposób kocha, nie musisz żyć z dala od tej miłości. Ale wiadomo, że jak tak powiemy, to wyleje się na nas kolejna fala hejtu. O, ci to wszystko wiedzą. Dlatego zacznij od praktycznego okazywania tej miłości, żeby później, po jakimś czasie komuś pokazać, gdzie jest jej źródło, że ta miłość pochodzi od Boga. Dlatego dziś w ramach lekarstwa na ogólnoświatowy hejt wybierz sobie jedną osobę i powiedz jej coś miłego, coś, co wiesz, że ją zbuduje. Możesz napisać, żeby też w tej przestrzeni społecznej uwrażliwiać na to, że można zauważać nie tylko słabości innych, ale dobro. Możesz pod jakimś postem dziś napisać jakiś dobry, pozytywny komentarz. Niech ten świat przemienia się przez ludzi, którzy żyją praktycznie miłością Chrystusa. Boże żywy Duchu Święty, pozwól mi zauważać dobro, które wokół mnie się dzieje i daj mi odwagę, żebym potrafił głośno o tym dobru mówić. Amen. No i na koniec tego tygodnia <laughs> chciałbym Was zaprosić, jeśli jeszcze tego nie robicie, do subskrybowania tego kanału, do lajkowania komentarzy i pisania komentarzy do komentarzy, żebyśmy wspólnie tworzyli taką wspólnotę właśnie ludzi, którzy pozwalają się formować Słowu Bożemu. Dobrego dnia z Panem Bogiem.